Dzisiaj naprawdę bardzo wcześnie rano, więc o ile jestem ogarnięta w miarę jakoś tak, jeżeli chodzi o makijaż, to po prostu włosy to jest totalna parodia. W dodatku były takie wichury ostatnio, że nawet nie było sensu za bardzo nic na głowie robić, bo to i tak by mi potargał wiatr, nie? Także ogólnie wracając do tematu, powiem Wam szczerze, że przez rok czasu nie miałam czasu, żeby jechać sobie do mojej stylistki paznokci, żeby zrobić sobie paznokcie. Aż do dzisiaj. Dzisiaj w końcu mam czas i jadę do mojej Kasi. I Grincha widać. <laughs> Czekaj, bo gubi ostrość. Z manicure'u jestem bardzo zadowolona. Jak zawsze, zresztą jak od Kasi wychodzę, to jestem zawsze zadowolona. Mankamentem są moje krótkie paznokcie, bo łamią mi się zawsze w trasie, więc no, na to nic nie poradzę. Może jak będę mniej pracować, to wtedy zapuszczę. Jesień w pełni. No, to jest chyba najładniejsza pora, jeżeli chodzi o jesień, bo jeszcze pięknie wszystko to wygląda. Więc naprawdę październik lubię. Nasze miasto ogólnie słynie z tego, że jest najstarszym miastem w Polsce. Jest teraz bardzo rozkopane, bo wszędzie, dosłownie wszędzie, na każdej takiej strategicznej ulicy <laughs> jest prowadzony jakiś remont. I z jednej strony to dobrze, remonty są nam potrzebne, o ile nie są prowadzone wszędzie. Dosłownie wszędzie. Jedziemy teraz przez ścisłe centrum Kalisza. Przed nami jest bazylika. Ja wam kiedyś zrobię specjalnie odcinek właśnie z mojego Kalisza. O, tutaj kiedyś mieszkałam w tej starej kamienicy, kurde. To była moja brama. Dobrze, nie lubiłam tu mieszkać. Tak czy inaczej, zrobię wam kiedyś specjalny odcinek z Kalisza, żeby wam pokazać, za co kocham to miasto i jakie tutaj mamy punkty takie najbardziej znane i najbardziej może godne polecenia. Tak czy inaczej, jedziemy teraz przez ścisłe centrum. Niech ta solówka sobie pojedzie trochę kawałek dalej. O, tutaj mamy przed nami bazylikę. Bazylikę, tutaj kiedyś był Jan Paweł II w naszym mieście. Tutaj jest jego pomnik. Na uczczenie tego miejsca i tego dnia. Tutaj dużo spacerowałam jako dziecko, ponieważ to była moja tak naprawdę dzielnica. Tutaj mamy piękną, piękną fontannę. I jedziemy dalej. Dobra, tak jak mówiłam, zrobię wam z tego specjalny odcinek. Tymczasem wracam do domu po moim make-upie. Make-upie, Boże, manicure!
To jest jedna z najstarszych dzielnic Kalisza. Tutaj jest bardzo dużo takich starych kamienic. Tak zwany chmielnik. Może ma coś od chmielu. W sumie nigdy nie zastanawiałam się nad nazwą. Ale tak, tutaj właśnie też kiedyś mieszkałam. Przeprowadzałam się kilka razy. I tutaj kiedyś robiłam zakupy jako dziecko. I muszę się zatrzymać teraz. O, słuchajcie, tam kiedyś mieszkałam. Tam po tych schodkach do góry jest moja szkoła, stara szkoła. Szkoła podstawowa numer 11. I jak będę robiła odcinek o Kaliszu, to pokażę wam, jaki stamtąd jest fajny widok na nasze miasto. Tutaj była kiedyś taka stara kamienica, została wyburzona. I teraz ja nie wiem, czy tutaj jest coś postawione. No, nie, to jest chyba wyremontowana kamienica. Tak, część, przepraszam, została wyremontowana. Ta właśnie tutaj. A z tyłu oczywiście wybudowali Lidla, bo jak to się teraz dzieje w naszym państwie kochanym, kiedy jest kawałek miejsca, to najczęściej robią wtedy z tego markety. Jest piątek, dlatego no, przejazd przez miasto jest taki no, dosyć oporny, bym powiedziała. Nie wiem czemu, ale tak w każdy piątek z reguły bywa. Jeszcze się śmieciarka ciśnie. Tak jak wam mówiłam, korki są w całym mieście i teraz na przykład właśnie tam wszystkie ciężarówki z góry tranzytem idą, ponieważ tutaj na skrzyżowaniu w lewo droga jest w remoncie, więc część tych ciężarówek nie może jechać tą drogą, tylko wszystkie właśnie cisną jedną jedyną teraz. Nawet nie obwodnicą, bo nie można tego nazwać obwodnicą. Kalisz nie ma tak naprawdę obwodnicy. To jest taki mankament. I jest mega już duży korek, chociaż jest godzina 10, punkt 10. A jakby się ktoś pytał, jak wygląda spalanie tego potwora, no to patrzcie, Jezus, Jezus, o, no masakra. To jest masakra. Uwaga, teraz mu depnę. Nie, chciałam wyprzedzić. Nie, jednak nie wyprzedzam. Uff. Wszystko pięknie, ładnie, właśnie gdyby nie to, że przy tych cenach paliwa tutaj jest oczywiście sama benzyna bez gazu, no to jednak to trochę kosztuje. A niestety ja nie lubię wolno jeździć, więc to trochę boli. <laughs> Tak, zawsze się uśmiecham, jak tak jadę.
A więc zaczynam swój dzień treningowy, tym razem w domu. Tutaj jest moja siłownia. Mało skompletowana, ponieważ tak naprawdę dopiero zaczynam, że tak powiem, urządzać się na nowym. I no to jest na razie tylko raptem kilka rzeczy, bo wcześniej byłam w tak małym mieszkaniu, że nie było sensu w ogóle niczego więcej kompletować, bo zwyczajnie nie było na to miejsca, dlatego ćwiczyłam najczęściej w trasie. Tutaj więc mam w końcu swój kawałek miejsca, gdzie mogę potrenować w domu. W wolnym czasie, czyli tak jak dzisiaj. Także zaczynam swoją serię. Jestem właśnie po rozgrzewce i cisnę siłowo. No bo nie oszukujmy się, no niestety po ciąży już ciało nie wygląda tak jak wcześniej. Trzeba nad nim trochę popracować i ta praca mnie właśnie czeka. No, kto ma kalendarz, ten wie, jak wyglądam. Yeah. Kiedy inne stały w kolejce po cycki albo po rozum, ja stałam w kolejce po nogi. Żeby trening miał naprawdę dobre efekty, to trzeba mieszać trening siłowy z treningiem aerobowym, czyli z tak zwanymi aerobami. Dlatego dzisiaj jeszcze wyszłam sobie z moim młodym na szybki spacer. Teraz jedzie na najniższym biegu, ale ogólnie na najwyższym biegu jest co biegać za nim. Za to zobaczcie, jakie mam piękne rewirki tutaj. Zaraz wam pokażę. O. Można odetchnąć pełną piersią. Tak naprawdę od niedawna tutaj w tych rewirach mieszkam, bo wyprowadziłam się z miasta. Całe życie mieszkałam w mieście, a teraz mieszkam na wsi. I dobrze mi z tym. Sama natura.
I ogólnie możecie mnie teraz zlinczować, naprawdę, ale <laughs> bardzo lubię grać w gry, jeżeli mam oczywiście czas. I jedną z moich ulubionych gierek jest, uwaga, gra dla dzieci. Fortnite. Ale to głównie dlatego, że po prostu mogę odpalić sobie szybką rundę i ta gra po prostu jest dynamiczna. Jest dynamiczna dlatego, ponieważ opiera się na sieciowej rozgrywce, czyli na rozgrywce po prostu z innymi ludźmi, którzy aktualnie też w to grają. I każda po prostu rozgrywka wygląda inaczej, no bo to wiadomo, to zależy od tego, gdzie wylądujesz. Oczywiście kto zna tą grę, to wie, o czym mówię. To zależy od tego, gdzie wylądujesz, jakie bronie znajdziesz i właśnie jakiś filmik się odpalił i tak dalej, i tak dalej. Nie będę wam tego tłumaczyć, bo to najlepiej, żebyście po prostu sami sobie sprawdzili, jak ta gra <laughs> wygląda. No wygląda bardzo niegroźnie. To jestem ja. Alter ego. <laughs> I po prostu lądujesz na jakiejś wyspie, musisz znaleźć broń, ponieważ jest tutaj 100 graczy, każdy chce wygrać. Oczywiście wygrywa ten, który pozabija wszystkich innych i zostaje ostatni. I masz tutaj zadania też do wykonania, dzięki którym rośnie twój poziom doświadczenia, można powiedzieć. Możesz kupować sobie różne stroje, możesz kupować sobie różne dodatki. Nie musisz oczywiście. I to mi się najbardziej w tym podoba. Ona jest po prostu taka, wiecie, lekka, przyjemna, po prostu nie ma żadnego rozlewu krwi. I czasem gram w nią z dziećmi. <laughs> Przegrywam i przegrywam z dziećmi. Ale nieważne, bo liczy się po prostu fun. Liczy się relaks. O, to ja? Tu proszę, nawet marshmallow tańczy. Są różne skiny. O, proszę bardzo, lecimy. Nie jestem zbyt dobra w tą grę. To jest bunkier. A wiecie, co to znaczy, kiedy jest bunkier? To oznacza, że jest zajebiście.
I tak oto nawijam do Was kilka dni po tych ostrych wichurach, które nawiedziły Niemcy, ale też i nasz kraj, czyli Polskę. Matko mówi, jak w jakich wiadomościach. Przesiedziałam ten czas w domu. Widziałam tylko, jak wirują moje wiadereczka, a właściwie mojego synka wiadereczka. I tak naprawdę nie było żadnych innych większych szkód, ani niczego ciekawego, co by się mogło wydarzyć. O, goniłam rynnę, która mi spadła z chaty, bo myślałam, że ją porwie wiatr i poleci gdzieś w kosmos. A jeżeli chodzi o innych moich kolegów i koleżanki, no to oni stawali w wiecznych korkach, na przykład na Wrocławiu. Także korki, wypadki, przewrócone zestawy. Ja czytałam o tym, to faktycznie aż mroziło krew w żyłach. Na szczęście ja przez ten czas siedziałam w domu, także współczuję wam, którzy musieli walczyć z żywiołem. U mnie na szczęście było okej. Jestem kolejny dzień dzisiaj na spacerze i znowu się wozimy, bo to jest najlepszy motyw. Jak się młody zmęczy, to po prostu wsiada do auta i o, stamtąd przyszliśmy. To są moje rewiry, ale w troszkę innym kierunku niż pokazywałam wcześniej. Nie dziubek? Po prostu jest idealnie. Ogólnie jesień jest jedną z moich ulubionych pór roku, właśnie ze względu na piękne krajobrazy, na te mgliste poranki, mgliste wieczory. Nie wiem, czemu lubię taki klimat. Może coś jest ze mną nie tak. <laughs> Ale uwielbiam przede wszystkim za to, za te barwy, za te piękne kolory. Tą polską złotą jesień, która jest właśnie tutaj. Moje dziecko chyba zasypia za kierownicą, bo... Proszę pana, no gdzie pan zjechał? <laughs> Niestety, wszystko co dobre szybko się kończy. I tak oto właśnie dzisiaj już jestem wypakowana i lecę w trasę. Trochę mi przykro, ale jestem wyspana, wypoczęta i pełna nowej energii, żeby dalej pociskać z paletami, EPS-ami, z pieczarkami, z kapuchami i ze wszystkim. Także w drogę dzisiaj na bajerę niemiecką w podwójnej obsadzie tandemem. Właśnie się ładuje. Tu za mną jeszcze ktoś przyjechał. Dzieje się.
Kończymy w sumie robotę na dzisiaj. To właśnie jest już towar do ostatniego klienta. Przyczepę zostawiliśmy sobie o tam. I podjeżdża pod rampę. Dawaj. Będzie słychać. Czekam, zanim wyjdzie. <laughs> Patrz. Ale byłaś stamtąd. Jezu. Powiem wam, że jak tak człowiek jest taki wypoczęty, wyspany i po urlopie, to naprawdę lepiej się pracuje. Człowiek jest taki bardziej rześki, nawet nocka nie jest taka zła i nie wiem, robię to spokojniej chyba. Także naprawdę musimy przede wszystkim w tym wszystkim dbać o własny komfort, relaks i wypoczynek. Takim oto sposobem idziemy podpiąć przyczepę. Ja sobie idę z buta, <laughs> naginam z buta dla zdrowotności, a Sylweczka sobie pojechała tam. Teraz zasuwamy podpiąć przyczepę. I jeszcze mamy dzisiaj ostatnie miejsce do zrzucenia. I na tym się kończy nasza robota, także powrót po urlopie nie był wcale taki bolesny, jak myślałam, że będzie. Jest okej. Ale chcę do domu. Tęsknię za moim małym urwisem. O matko, bardzo tęsknię. Zawsze cholernie tęsknię, ale oczywiście o tym nie mówię, no bo co, no nie będę wam tutaj mówić o tym, jak bardzo mi jest ciężko, bo to nie o to chodzi. Trzeba sobie radzić. I trzeba na klatę przyjąć to, co się wybrało, nie? No, taki sobie rozjeb zostawiłam trochę. Ale cóż. Teraz cała filozofia podpięcia przyczepy polega na tym, że trzeba po prostu dobrze ucelować. I o ile jest się we dwóch, no to oczywiście jest to łatwiejsze, a samemu trzeba non stopa wychodzić. O, proszę bardzo, idzie idealnie. Jeszcze dobra? Uff. Dobra. Teraz tak, on podciąga właśnie troszkę dupę do góry. O, żeby szarpnąć, żeby się ładnie tutaj wpięło, a ja tymczasem podpinam kable.
Ach. Kurde, jedną ręką trochę ciężko, ale chcę wam pokazać, na czym to polega. Okej. I z tym najwięcej jest problemów czasem na egzaminie. Czekaj, to? Właśnie. O, słyszeliście ten dźwięk? To znaczy, że poszło. I zawsze jeszcze my dla pewności nie podnosimy nogi, ale możemy na przykład ją troszkę podnieść tutaj korbką. O, dobra. Jest luz. Daj trochę w górę i szarpnij dla pewności. No niby jest wszystko ok, ale strzeżonego, jak to się mówi, Pan Bóg strzeże. Jest ok, dobra. Czekaj. I teraz nie mogę tego ręką. Dobra, nie jest dobrze przesmarowane, więc idzie trochę ciężej. Podniosłam girę. Podpięte ładnie. Idę jeszcze sprawdzić, czy wszystko ok, czy się nie wysrało coś przypadkiem. Dobra, zawieszone, podwieszone ładnie. Wszystko gra, wszystko gra. Jest ok. Proszę bardzo, światła się świecą. Poziomujemy. Jedziemy dalej. Jeździ w pojedynkę, robi się dokładnie to samo, tylko trzeba biegać od kierownicy po prostu tutaj, żeby sprawdzać, czy jest wszystko ok. Trzepać sobie samemu, poziomować samemu. Tyle. Tu wjeżdżając na parking, akurat tutaj w tym miejscu, do którego cofałam, stał jakiś ziomek. Myślałam, że po prostu będzie kręcił pauzę. Niestety myliłam się, pojechałam sobie tam dalej. Tam próbowałam sobie wjechać. O, właśnie tutaj ciężko było, ponieważ tam bardzo blisko już są drzewa. Bałam się, że cokolwiek przyhaczę. Zobaczyłam, że gościu wyjeżdża, więc stamtąd cofałam właśnie tu. I teraz mam opór miejsca, malownicza miejscowość.
I tak teoretycznie jeszcze się tutaj za mną jakaś solówka zmieści. Ja też mam miejsca, żeby wyjechać. Jest wszystko ok. Oczywiście lepiej, gdyby postawili tu jeszcze jakiegoś toj-toja. Oczywiście nic takiego tutaj nie ma. Za to jest las. <laughs> Zawsze jakaś opcja. Lepsze to niż szczere pole. Skończone i pod rampą. I do domu.